Kierujemy dzisiaj nasz wzrok do Ewangelii Łukasza. W 21 rozdziale tejże Ewangelii czytamy pierwsze 4 wersety. A Jezus, podniósłszy oczy, ujrzał bogaczy wrzucających swe dary do skarbnicy. Ujrzał też pewną ubogą wdowę, wrzucającą tam 2 grosze. I rzekł: zaprawdę powiadam wam, iż ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy. Albowiem oni wszyscy dorzucili do darów z tego, co im zbywa. Ona zaś złożyła z niedostatku swojego wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Piękny fragment Bożego Słowa, niezwykle pouczający i przyznajmy, stawiający nas w sytuacji, w której musimy sobie odpowiedzieć na parę ważnych pytań. Niewiele tutaj w zasadzie trzeba komentować. To wydarzenie jest jasne, proste. Przyglądali się temu wydarzeniu zarówno Jezus, jak i uczniowie, pewnie jacyś inni ludzie również. Ale żaden z uczniów niczego nie powiedział. Natomiast Jezus zwrócił ich uwagę na to, że ta kobieta wrzuciła najwięcej. Na pewno to ich zdziwiło. Przecież widzieli, jakie monety wpadają do skarbonki. Tym bardziej, że niektórzy, przynajmniej z bogaczy, bardzo chcieli pokazać wszystkim, jak są hojni. I przyszła jakaś kobieta. Jest napisane, że uboga. Więc też i ubiór świadczył o tym, że do bogatych nie należała. I pewnie ci, którzy obserwowali skarbonę w tym czasie, postanowili odwrócić wzrok, no bo cóż ta kobieta może tam wrzucić, nic ciekawego się nie przydarzy. No i tak się stało z punktu widzenia ludzi, tak się dokładnie stało. A mianowicie do skarbony trafiły 2 grosze. To naprawdę było niewiele. Natomiast Jezus zauważył to. I nie tylko to zauważył, ale skomentował to, co zrobiła ta uboga wdowa. Powiedział mianowicie, że ona ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie.
Zanim przejdziemy do pytań, to myślę, że parę ważnych rzeczy. Kochani, Bóg zawsze patrzy na to, co robimy. Nic mu nie umknie. W szczególności przygląda się tym, którzy są Jego, są Mu bliscy. Po to, aby ich wspomóc. Po to, aby mogli odczuć Jego obecność, Jego pomoc, Jego wsparcie. To jest ważne. W całej tej historii jedynie Jezus zauważył, co się stało. I jedynie Jezus docenił to, co się stało. I teraz pytania. Pierwsze pytanie. Czy ufamy swojemu Bogu? Czy ta kobieta ufała swojemu Bogu? No, odpowiedź musi być jasna i prosta. Tak, ufała swojemu Bogu. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, bo spotykamy na kartach Biblii kobietę wierzącą. To są czasy Starego Przymierza. Uboga to po pierwsze, wdowa to po drugie. Wdowa w tamtym czasie, jeśli nie była powtórnie zamężna, to cierpiała niedostatek. Uboga potwierdza jedynie, że to jest prawda. W zasadzie ona powinna dbać o to, żeby niczego, nikomu nie dawać, bo któż się miał o nią zatroszczyć? Ale ona przychodzi do świątyni i oddaje wszystko, co ma. Ona przychodzi przed Boże oblicze i oddaje wszystko, co ma. Jakże nam łatwo krytykować ludzi, którzy czasami reprezentują taką tradycyjną religijność. Oj, znam takich ludzi, którzy pogardzają takimi osobami, wyśmiewają takie osoby. Używają różnych epitetów, które naprawdę nie przystoją ludziom wierzącym. Powinniśmy dbać o język, którego używamy. Naprawdę nie brakuje wokół nas ludzi ubogich i dość tradycyjnie pojmujących swój stosunek do Boga, ale dobrych ludzi, a czasami pełnych Ducha Świętego. Pamiętam pewnego człowieka, którego parę razy odwiedziłem dawno temu.
Był żonaty. Oboje byli katolikami. Jego żona była, delikatnie mówiąc, trudną osobą. Ale ten człowiek przez wiele, wiele lat spędził prawie cały swój czas siedząc na stołku. Był niewidomy. Był niewidomy. Jak mówię, parę razy go odwiedziłem i w tym, co mówił, było tyle miłości, tyle serdeczności, tyle takiego prawdziwego dobra, że nigdy nie ośmieliłbym się powiedzieć, że to jest człowiek potępiony. Czasami mamy wokół siebie takich ludzi. Nie lekceważmy tych ludzi. Bo jak mówi Słowo Boże, ich aniołowie wpatrują się w Boże oblicze nieustannie. A czy my ufamy Bogu tak jak ta wdowa? No tylko każdy z nas musi sam uczciwie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ta kobieta wyznała wiarę. W praktyczny sposób wyznała wiarę. Czy my wyznajemy naszą wiarę w praktyczny sposób? W ten praktyczny sposób wyznawania wiary to dawanie. Dawanie. Dajemy swój czas, dajemy swoje umiejętności, dajemy swoje pieniądze. Tak. Ci wszyscy, którzy krzyczą, krytykują, że Kościół zabiera pieniądze, jak w każdym miejscu, jak w każdej społeczności i w kościołach są złodzieje i oszuści i kłamcy. Ale powiedzmy sobie uczciwie, jest ich stosunkowo o wiele mniej niż w świecie. Natomiast każdą taką sytuację się nagłaśnia celowo i świadomie po to, żeby usprawiedliwić swoją obojętność i swoją niewiarę i swój błąd. Jeśli jesteś wierzącym człowiekiem, dajesz. Dajesz i nie liczysz. Ta kobieta wykazała się niezwykłą miłością ku Bogu. Czy kochasz Boga? Czy Go miłujesz? To był dar miłości z jej strony. Ona bardziej kochała Boga niż swoje życie. Jak jest z tobą? Czy bardziej kochasz Boga? Czy swoje życie? Bo jeśli jest tak, że bardziej kochasz swoje życie, To nie jesteś godny, nie jesteś godna Chrystusa. To nie są moje słowa. To Chrystus powiedział, że tacy ludzie nie są go godni. Kiedy patrzę na tę kobietę, wiecie, co mnie raduje w moim sercu? To, że Chrystus to wszystko widział. Ja jestem pewien, że Chrystus jej to wynagrodził w dwójnasób. Nie wiem jak, bo ta kobieta znika z kart Bożego Słowa. Ale kiedy uważnie czytamy Biblię, to naprawdę Biblia jest wypełniona bezimiennymi bohaterami wiary. To jest cudowne. Ilu Bóg ludzi ma, którzy Go prawdziwie kochają, prawdziwie miłują, prawdziwie Mu są oddani. Czy jesteś jednym z nich? Czy jesteś jedną z nich? Pytaj samego siebie. Pytaj samego siebie i niech twoje serce ci odpowie, jak jest naprawdę. Oby nie było za późno. Niech was, bracia i siostry, Bóg błogosławi. Niech was, przyjaciele, Bóg błogosławi w Jezusie Chrystusie. Amen.